Cześć wszystkim, z tej strony Kamil. Dla wszystkich, którzy chcą napisać, czy żyję, tak żyję. Tu jest zresztą moja ręka i mój kubek z kawką. Chciałem wam pokazać... Cicho. Chciałem wam pokazać, zrobić taką nie pra, tylko pre-premierę urządzenia, które stoi tu przed nami. Mniej więcej pokazać, jak to wszystko wygląda, ponieważ od dłuższego czasu się z nim morduję i w końcu właściwie jest gotowy. No praktycznie od 3 <laughs> miesięcy jest gotowy, tylko coś tam przy nim dłubę pomału. Aktualnie ma już naklejone jakieś grafiki, które i tak są do wymiany, bo jak widzicie tutaj, jestem na siebie zły, walnąłem się i to jest za bardzo w lewo, a powinno być w prawo. Także cóż, no nic. Nowe grafiki są tutaj, jak widzicie, do naklejenia. Trzeba je tylko nakleić, natomiast jest z tym trochę zabawy, bo ja jeszcze kleję tutaj folię taką przezroczystą, zabezpieczającą te grafiki z kolei, żeby tam się nic nie wylało, nie zarysowało na nich. Co mamy tutaj? Mamy tutaj łyk kawki. I mamy tutaj Dead or Alive, który naturalnie możemy odpalić i włączyć. Śmiga to oryginalny na Dreamcastie. Jeżeli ktoś ma lub miał Dreamcasta, to myślę, że zgodzi się ze mną, że całkiem fajna konsolka to była. Niestety żyła dość krótko. W Dead or Alive absolutnie nie potrafię grać, jakby ktoś pytał. Teraz może mi spuścić bańki, jeżeli ja już mu spuściłem. Cóż robimy, jeżeli mamy takie gry dosyć? Ja w ogóle nie wiem, czy wszyscy, którzy to oglądają, wiedzą ogólnie, co to jest za urządzenie. Jest to automat, który emuluje wszystko. Dosłownie, co tylko macie ochotę, to on to zrobi. Tylko że najpierw musicie się pobawić i to wszystko poustawiać wcześniej. Natomiast nie będę wam zanudzał w tej chwili tym, jak to działa. Jeżeli mamy dość gry aktualnej, robimy exit i wychodzimy do menu. Może od początku. Tu mamy menu konsol. Wchodzimy w naszego Dreamcasta i w menu naszej konsoli wybieramy sobie aktualnie gry, w które chcemy zagrać. No nie mam tu jakiejś dużej ilości w Dreamcastie, natomiast oczywiście można dołożyć dowolną ilość tych gier, co tylko kto chce. Menu, wszystko może wyglądać tak, jak tylko wy sobie tego życzycie. Jest to wszystko do zrobienia. Natomiast, no tak jak mówię, kwestia gustu. Co tutaj mamy? Mamy tutaj 30, o Jezu, nie pamiętam, 38 systemów, które mamy do wyboru. Pokażę wam je tutaj po kolei na szybko.
Neo Geo. Neo Geo CD. Wyjątkowo długo wgrywają się gry na Neo Geo CD, naprawdę długo. Neo Geo Pocket. Neo Geo Color. PlayStation, PSP. PC Games. PC Games absolutnie od początku do końca zrobiłem ja, w sensie wszystkie grafiki są zrobione przeze mnie. A może wam pokażę nawet chickeny, jakieś inne. GTA San Andreas,
Welcome to San Andreas. I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gang.
Vice City.
Vice City is 24 karat gold these days. We send someone down to cut ourselves a nice
Naturalnie, jeżeli wciśniemy start na którejkolwiek z gier, no to ona się nam uruchomi. Każda konsola, tak jakby, no przyjmijmy, że emulator PC-ta, chociaż to nie jest emulator, jest jakąś tam konsolą. Wszystko ma swoje takie tło do wgrywania, czyli loading. Każde z poszczególnych kół, może tak to ujmę, ma swój loading. Bo głupio mówić o PC, że jest konsolą. <laughs> No natomiast na kole Hyperspina zdecydowanie jest to ujęte jako konsola. No i cóż, no i taką grę odpalacie, gracie, jak macie dosyć, to wychodzicie. Można ją włączyć. Chyba nawet load jakiś jest. Gry PC-towskie zrobiłem tak, że po prostu z nich się wychodzi, nie ma bezpośredniego wyjścia od razu do menu, tylko wychodzi z nich się do menu gry. Po prostu tak było wygodniej. Tak jak widzicie. I wszystko nam wraca z powrotem do naszego menu. GTA 2, z tego jestem wyjątkowo dumny. Postaram się w jakimś czasie zrobić te ciekawsze takie teamy i wrzucić to jako na przykład mój team do tego i tamtego. Może ktoś będzie tym zainteresowany, może jakieś tam pomysły mu poddam lub ktoś mi kiedyś, nie wiem, naprawdę. Carbon, Most Wanted, Pinball Arcade, Retro City Rampage, no i to tyle. Co mamy tutaj? Angry Nerda, nawet jest Shit Pickle.
GX400. Oczywiście jakieś tam podmenu każda wszystko ma. Jeżeli ktoś to grał, o Jezus Maria, znaczy w tą konkretną grę. Gdzieś widziałem kiedyś na Allegro nawet był GX400 nowy, za jakieś tam nieduże pieniądze i nikt go nie chciał kupić przez bardzo, bardzo długi czas. Bally Astrocade, to tak swoją drogą jest tu gra, która po prostu tak daje czadu, że to jest głowa mała. Gdzie ona jest? Jak to się nazywa? To chyba. To. <laughs> Jak to daje? Jak kogoś nie lubicie i to odpalicie, to no z Bogiem. Kumacie to? Galaxian to jest praktycznie to samo. WonderSwany. O, i teraz o co mi chodziło z overlayami, bo WonderSwan akurat ma. No, wybieramy sobie tam jakąś grę na tego WonderSwana, odpalamy to. I będzie overlay, czyli tak jakby będziemy mieli konsolę na ekranie z obrazem. O, tak jak tutaj mamy w tej chwili. Oczywiście każde z kół możemy, na każdym z kół możemy ustawić jakiś overlay, czyli no nie wiem, Game Boye mają ustawione overlaye, PSP nie, ponieważ na tyle dobrze wygląda obraz, że no uważam, nie ma sensu się bawić w overlaye, po prostu jest ładny, duży i ciekawy. To nie wiem, co to za gra nawet. Dobra, nic zresztą nieważne. Wychodzimy, jedziemy dalej. Adventure Vision. 4 gry chyba ma. Vectrex, bardzo fajna rzecz. Chciałbym mieć ogólnie taką prawdziwą konsolę Vectrex. Też jest pod menu. I udało mi się to zrobić tak, że każda z gier ma swój ten overlay, ale overlay w sensie te kolory takie, ponieważ Vectrex oryginalnie bodajże tam jest czarno-biały. Nie ma tam żadnego szału. No zresztą zobaczcie. Taka nakładka na ekran, tam jest foliowa, którą się naczepia na ten ekranik. I tutaj każda gra ma swój osobny. Arcade Classics, tu jest cała masa przeróżnych, naprawdę przeróżnych gier. Łącznie z Tekkenem, jak tam się dobrze postaramy, będziemy mieli Tekkena. Dobra. Gdzieś tu będzie. O. Oczywiście jak najbardziej hula.
Kolejne łyk kawki. I tutaj mamy żetony, ponieważ to jest automat arcade. Nabijamy mu żetony i dopiero gramy. Jak najbardziej można w dwie osoby tak samo grać. Wszystko jest tutaj poustawione na dwóch graczy. Jak widzicie, śmiga. To jest coś jak Vectrex, bym powiedział. Właściwie Vectrex jest czymś jak to. Tak samo grafika wektorowa. To w ogóle nie wiem, kto to myślał nad tymi grami, zwłaszcza nad tym. Boxing Bugs. Po prostu <clears throat> temat na inny filmik może. Atari 2600, 5200, 7800, Jaguar, Coleco, Nintendo, Disk System. Bardzo dużo w Famicomie jest gier z gołymi laskami. Ja nie wiem naprawdę, kto to da. O, no daleko ich nie szukałem, naprawdę. Jest tego cała masa. No. I pokaż teraz komuś, że masz taką grę. Proszę, coraz lepsze. No, następna. W co grasz? Mamo, gram w Famicoma, taką starą konsolę. No, tak. O dziwo nie ma gołej baby. Ale łatwo się na nią natknąć, naprawdę łatwo. I w ogóle te gry na... <laughs> O, następna. No. Nie wiem, jak macie ochotę, ściągnijcie sobie jakiś emulator, zobaczycie sobie sami. SNES. GameCube. Virtual Boy. Pokémon Mini. Zrobione od początku do końca przeze mnie. Po co? Może ktoś się zapytać, po co? I użyć wulgarnego słowa. Owszem, zrobiłem to po to, ponieważ, i odpowiedź jest bardzo prosta, mogłem. Koniec odpowiedzi. Po prostu mogłem. A tak prawdę mówiąc, jedyną sensowną grą na to to będzie chyba Tetris. Bo ja nie wiem co innego. Kiedyś z Igorem w to graliśmy i naprawdę <laughs> ciężko się w to gra. No jak widzicie, Pokémon Mini. No. Gry naprawdę nie są najlepsze na tą konsolę. Najmniejsza zresztą konsola podobno na świecie. Tetris. I to dosłownie taki podstawowy bym powiedział.
A tak, i on się wydziera zresztą zawsze inaczej. <laughs> Game Boy. Game Boy Color. Advance. Sega SG-1000. Taki wynalazek. Master System, no to myślę, że już bardziej znane, nie? Genesis 32X. Sega CD. No i nasz Dreamcast, od którego zaczynaliśmy. N2. Ciekawe rzeczy to jest to N2. PlayStation PSP. Tu jest naprawdę ciekawie. W to się fajnie naprawdę gra. Zresztą możemy nawet odpalić. Odpala się jak na PSP, czyli piątka dość długo, bym powiedział. Łyk kawki. Tutaj tego nie widać, natomiast automat ma, nie wiem jak to nazwać, wyloty są u góry. Ale to zdążycie zobaczyć, jak go ładnie obkleję, żeby nie było siary. <clears throat> Quick battle, no raczej quick.
Welcome to the King of Iron Fist Tournament. Asuka Kazama.
Z Heihachi jest...
Heihachi Mishima.
O.
Get ready for the next battle.
Oczywiście, tak jak mówiłem, można tu overlay PSP też zrobić.
Round one. Fight!
I już pierdy. Ale jak widzicie, hula bez żadnego problemu i zająknięcia. PSP. I wychodzimy do menu i po bólu, jeżeli mamy gry dosyć. I tak z każdą grą. No co, nie będę was chyba już dłużej męczył tym, co tutaj oglądacie. Postaram się zrobić po prostu filmik, gdy skończę całą tą konsolę jak należy. Jak tu się sprawy mają.
No i cóż, piszcie w komentarzach, bo nie wiem, na pewno ktoś z Was lub ma, lub może, nie wiem, zamierza zbudować coś takiego. Co o tym sądzicie? Jeżeli macie, to pochwalcie się swoim urządzeniem, gdzieś jakiś link wklejcie w komentarz, o ile tam się da tak zrobić. I co? Tymczasem będę się z Wami pomału żegnał. Przytnę sobie może Mario Kart albo co innego. Czekam na Wasze komentarze. Co o tym myślicie? Jak Wam się widzi taki automat do gier w domu? Ponieważ mój jest no raczej mały. Ja starałem się, żeby był wąski. W miarę wąski, niewysoki, żeby można go było postawić na stole. Ponieważ taką kobyłę jakbym zbudował, że stoi takie bydle w pokoju jak szafa, no to no nie widziało mi się to, zwłaszcza że nie mam na coś takiego miejsca. Natomiast to jest w miarę kompaktowe, chociaż dość ciężkie swoją drogą. No i cóż, dobra, <laughs> nie będę wam dłużej zawracał głowy. Piszcie, co tam uważacie, jak wam się to urządzenie podoba. Chętnie poczytam wasze komentarze. No i co, do kolejnego filmiku, gdy już będzie obklejony cały. Na razie.